Łukasz Rzepczyński, Mister Polski 2016. I co dalej?
No, co bym zrobił, tak?
Co byś zrobił?
Gdybym wygrał.
Jaki masz plan?
Wiesz co? Komu wiele się daje, od tego wiele oczekują, prawda? Jest tak. No i myślę, że starałbym się jakoś sprostać temu wyzwaniu. A taki mój pomysł osobisty, myślę, że wybrałbym się w podróż dookoła świata. Coś, na co mam ochotę już od bardzo dawna. I chciałbym pokazać ludziom różne strony tego świata, zarówno te dobre, jak i te złe. Myślę, że ludziom jest to potrzebne, bo żyjemy w takich czasach, że często się gubimy. Zapominamy o tym, co jest najważniejsze. Zapominamy o tym, że gdzieś tam też żyją ludzie, którzy być może mają się gorzej od nas i
Nie umiemy doceniać tego, co mamy też.
nie umiemy doceniać tego, co mamy dokładnie.
Nie?
A powinniśmy się jednak nauczyć cieszyć tymi małymi rzeczami, które mamy na co dzień, bo my, żyjąc tutaj w rozwiniętej cywilizacji, mamy dostęp do tych rzeczy.
Są też dobre rzeczy. <laughs> Trzeba powiedzieć sobie.
Są dobre, jest różnorodny, te dobre też chciałbym pokazać. Piękne widoki, prawda? Świat jest pełen pięknych widoków, nie tylko betonowych bloków i wieżowców.
Łukaszu, jesteś kucharzem z wykształcenia, ale lubisz wyzwania.
Zgadza się. Lubię wyzwania, to prawda. W sumie to jest może taka zasługa mojego taty, który ma na mnie duży wpływ. Jest dla mnie autorytetem, jest to właściwie jedyny autorytet w moim życiu i jak byłem już małym chłopakiem, to zaczęliśmy budowę domu i no, tata dawał mi dużo, dużo pracy, całymi dniami pracowałem. Moi koledzy, prawda, gdzieś tam jeździli nad jezioro, spędzali sobie wakacje na plaży, a ja cały czas musiałem pracować, gdzieś tam narastał we mnie bunt wobec tego wszystkiego. No nie było to wtedy fajne, prawda, jako 12-13-letni chłopak, 14, 15, wiadomo, dom buduje się metodą gospodarczą.
No tak, to jest 5 miesięcy.
Jeżeli nie masz pieniążków, to budujesz 5-6 lat czasami, no nie.
Powoli.
I rzeczywiście dla takiego młodego chłopaka to było dosyć no ciężkie, prawda? Wtedy nie potrafiłem tego zrozumieć, ale po latach doceniam to, że jednak ta ciężka ręka taty gdzieś tam przyłożyła się do pozytywnych cech mojego charakteru, że potrafiłem wypracować się, aczkolwiek Nie obyło się bez drobnych problemów po drodze.
Czy masz jakąś receptę na to, żeby wychodzić ze swoich złych zachowań albo jakichś dołków w życiu?
Żeby wychodzić, wiesz co, przede wszystkim doświadczenie. Doświadczenie i obserwacja tego, co się dzieje wokół nas, ludzi, ale też myślę, że trzeba mieć zasady. A szczególnie mężczyzna powinien mieć zasady i tymi zasadami się kierować w życiu. Jest to taki nowoczesny kodeks, prawda, kiedyś rycerze mieli kodeks rycerski, tak, teraz ja myślę, że świetnie by się sprawdził w dzisiejszych czasach taki kodeks.
Chciałem powiedzieć kodeks rycerza. Mhm. No to życzę Ci, Łukaszu, żebyś ten kodeks po zdobyciu Mistera Polski wprowadzał w życie, no i pokazywał i uczył też te osoby, którym brakuje tego kodeksu. No i życzę Ci powodzenia 6 listopada na gali finałowej.
No dziękuję.
Będę trzymał kciuki i do przodu.
Dzięki. Dzień dobry Państwu. Nazywam się Łukasz Rzepczyński, mam 27 lat. Pochodzę z Czechowic-Dziedzic. Z zawodu jestem kucharzem, natomiast na co dzień jestem kierownikiem na produkcji. W życiu staram się kierować pewnymi zasadami oraz wartościami, takimi jak szacunek, pokora oraz szczerość. Moim największym autorytetem jest mój tata. Mój numer startowy to 8. Dziękuję bardzo.